Filmów w science fiction oglądałeś?
Science fikcją to postać.
Mimo wszystko nie gadaj. Play
Aż mi zęby pęknie z
Podaj mi B to pęknie.
Romeo! Romeo!
Julio, Julio! Nie gadasz. No jasne. 19:55. Nie wiem, czy Julio pamiętasz, ale mam przerwę, bo przerwa jest do 20. Potem mam 25 minutek dla ciebie, potem mam 25 minutek na przerwę, potem mam 25 minut na Desdemonę, potem mam 25 minut na przerwę, a potem mam 25 minut na bajki.
Tylko 25 minut? Bajki!
I bajeczka, i Lulu, w ogóle mi się żyć nie chce przecież was.
Och, nareszcie się zgodziłeś umrzeć. Och, nareszcie się zgodziłeś umrzeć ze mną. Już myślałam, że mi po raz 2357 odmówisz.
Paweł.
Ale